Cześć! Dzisiaj chciałbym pokazać Wam dwie lampy. Obie lampy to tak zwane miecze świetlne. Pierwsza z nich to jest lampa Yongnuo 360 wersji drugiej, to jest ta lampa. W przeciwieństwie do wersji pierwszej i wersji trzeciej, ta lampa ma wbudowany akumulator. Jak widzicie, to jest lampa w kształcie rury, wykonana z plastiku. Natomiast druga lampa, którą chciałem pokazać, to jest lampa Nanguang, którą już kiedyś widzieliście w którymś z moich filmów. To jest również miecz świetlny, ale w nieco innym kształcie. Zwróćcie uwagę, ta lampa jest wykonana z płaskownika aluminiowego. Bardzo, bardzo solidna konstrukcja, zasilana akumulatorem NPF. I ma jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie. Otóż zwróćcie uwagę na ten ruchomy kształtownik, który tu się znajduje. On pozwala na zamontowanie, na połączenie ze sobą dwóch lamp. Zwróćcie uwagę, tutaj po prostu wkładamy kolejną lampę i mamy taki przedłużony miecz świetlny. Szczegóły zobaczcie na filmie. Zacznijmy od budowy lampy Yongnuo 360 II. Od góry znajduje się włącznik i gniazdo zasilania. Z drugiej strony gniazdo statywowe z gwintem. Lampa wyposażona jest w panel sterujący z tą obwiednią pomarańczową, wyświetlacz, 4 przyciski i potencjometr. Jak widzicie, tu są jeszcze dwa malutkie wyświetlacze. Jeden z nich odpowiedzialny jest za stan baterii, to znaczy w momencie, kiedy stan baterii jest niski, pojawia się symbol ładowania. Natomiast w drugim wyświetlany jest aktualny wybrany kolor z palety RGB. Sterowanie odbywa się za pomocą, po pierwsze, wyboru funkcji. To wybieramy przyciskami. W tej chwili przycisk baterii, wskazujący od 1 do 9 poziom naładowania baterii. Przycisk przełączający 3200 i 5500 kelwinów. Przycisk RGB odpowiedzialny za wybór koloru z palety RGB oraz przycisk Fine Tune umożliwiający wybór, czy chcemy o 10 jednostek przechodzić, czy przechodzimy o jedną jednostkę.
I w tej chwili potencjometrem możemy wybierać 1% wartości. Często ten 10% przyrost wartości jest wygodniejszy, jeżeli chcemy szybko uzyskać wybraną wartość. Jak widzicie, tutaj jest możliwość załadowania aplikacji, dzięki której możecie sterować lampą z telefonu. Często to jest wygodniejsze, to znaczy wybór koloru na przykład jest prostszy niż tutaj, w ten sposób na wybieraku. Kolor, na którym nam zależy, wybieramy poprzez dodawanie wartości w danej składowej koloru. Czyli jeżeli chcemy wybrać na przykład czysty niebieski, to musimy pozostałe kolory wyzerować, tak jak w tej chwili. I w tej chwili mamy czysty kolor niebieski. Jeżeli chcemy wybrać na przykład czysty czerwony, wybieramy pozostałe wartości, ustawiamy na 0, natomiast tutaj wybieramy kolor czerwony. Jeżeli do tego czerwonego dodam odrobinę zielonego, zwróćcie uwagę, co się dzieje. Ok, przejdźmy teraz do trybu światła dziennego. Tutaj podobnie. Możemy albo mieszać pomiędzy temperaturami barwowymi 3200 a 5500, albo wybierając, chcąc ustawić na przykład 5500, musimy mieć pozostałe, musimy mieć 3200 ustawione na 0. W tej chwili wybieram 5500. Jeżeli chcę wybrać z kolei 3200, muszę wyzerować 5500. Tak to wygląda. Lampa jest wyposażona w 160 diod o temperaturze barwowej 3200 i 160 diod o temperaturze barwowej 5400. Temperatury pomiędzy uzyskujemy poprzez mieszanie tych dwóch składowych. Lampa posiada również 40 diod RGB umieszczonych tutaj z boku. Zasilanie lampy odbywa się poprzez jedno ogniwo Samsung 18650. Przejdźmy teraz do pomiaru jakości tego światła. W spektrofotometrze ustawiłem temperaturę barwową na 5600 kelwinów. Zobaczymy, jaki wynik pokaże nam pomiar.
Rzeczywiście jest zbliżony do deklarowanej 5500 kelwinów. Mamy 5476. CRI mamy na poziomie 95,2, TLCI na poziomie 95 i odchylenia delta UV na poziomie magenta minus 0,024. TM30 na poziomie 90. To są bardzo przyzwoite wartości. Sprawdźmy teraz 3200 kelwinów. Na moment przełączę spektrofotometr na 3200 i sprawdźmy wartości dla temperatury światła żarowego. Wobec deklarowanych 3200 mamy 3064, to samo w sobie jest ok. CRI na poziomie 95,9, TLCI 93, bardzo przyzwoity wynik. Delta UV odchylenie również minus 0,010, niewielkie odchylenie w stronę magenty. TM30 na poziomie 91. Teraz przejdziemy do lampy Nanguang. I może najpierw w jaki sposób tą lampę obsługujemy. Włącznik znajduje się tutaj, nieco powyżej uchwytu. Wciskając włącznik włączamy lampę i włącznik ma jeszcze dodatkową funkcję. Naciskając krótko przełączamy pomiędzy trybami. W tej chwili jest tryb światła białego ustawiony na 3200. W tej chwili jest tryb światła białego, również 3200, ale w trybie soft i tryb RGB. Czyli przełączanie pomiędzy poszczególnymi trybami następuje poprzez wciśnięcie krótkotrwałe przycisku włączenia. Przejdźmy do elementów obsługi. Mamy dwa potencjometry oraz cztery przyciski i wyświetlacz. Pierwszy przycisk jest odpowiedzialny za stan baterii. Tu również podobnie jak w poprzedniej lampie od 1 do 10. Kolejny przycisk to jest przycisk adresowy dla zdalnego sterowania. Ponieważ nie mam zdalnego sterowania, więc trudno mi ocenić działanie tego sterowania. Tu przepisuję po prostu numer lampy. Kolejne przyciski dotyczą już RGB. I tak. Pierwszy z nich to jest tryb przechodzenia w interwale czasowym poprzez całe koło koloru. Wolniej, szybciej.
Natomiast kolejny tryb to jest tryb flash. On działa zresztą w obu, zarówno w trybie RGB, jak i w trybie światła białego. Mamy tutaj po prostu efekty specjalne w postaci flasha, czyli włączanie i wyłączanie lampy w odpowiednim interwale czasowym. W ten interwał czasowy możemy ingerować, zobaczcie. I tak jak wspomniałem, działa to również w trybie światła białego. Jest też tryb SOS. No i sterowanie kolorem. Tutaj w przeciwieństwie do lampy Yongnuo odbywa się to poprzez przejście od 1 do 360 stopni co jeden. Możemy bardzo precyzyjnie sterować kolorem. Mamy możliwość również sterowania mocy, natomiast nie bardzo mamy możliwość sterowania nasycenia tego koloru. Zobaczmy, jak wygląda rozkład diod w tej lampie. W tej chwili mamy włączone diody 3200. Zwróćcie uwagę, w momencie, kiedy zmieniam temperaturę barwową, dochodzą diody światła dziennego, aż do momentu, kiedy osiągniemy 5600 kelwinów. Wtedy palą się tylko diody światła dziennego. Rząd środkowy odpowiada za światło RGB. Mamy jeszcze tak zwany tryb soft. Tryb soft w tej lampie realizowany jest przez rząd diod umieszczonych po obu krawędziach, wewnątrz tych krawędzi i świecących do wewnątrz lampy. Światło odbija się od powierzchni lampy, dając bardzo miękkie światło. Chciałem Wam teraz pokazać, na co powinniście zwrócić uwagę. Jeżeli filmujecie na przykład obiekty, które odbijają światło, będziecie widzieć taki rząd diod, ewentualnie obiekty, które rzucają cień na coś. Jeżeli nie zmiękczycie tego światła, to będzie tak właśnie wyglądało. Dotyczy to oczywiście każdej lampy, która ma gołe diody. Teraz przełączę się na tryb soft i zobaczycie różnicę.
Zwróćcie uwagę, w trybie soft nie mamy tego problemu. Zmierzymy jakość światła. Temperatura barwowa 5600 kelwinów pokazuje nam 5749, więc jest zbliżona, ale troszeczkę chłodniejsza. CRI na poziomie 97,1, TLCI 98, bardzo dobre wyniki. I RF, czyli TM30 na poziomie 93. Odchylenie w stronę magenty 0,036. Teraz zmierzymy temperaturę 3200. Wynik prawie identyczny z ustawieniami 3200, 3197, CRI 96,4, TLCI 97, RF 92, Delta UV minus 0,053 w stronę magenty. Zwróćcie uwagę, że obie te lampy świecą z dosyć podobną mocą. Mierzyłem obie lampy z odległości 1 metra i zwróćcie uwagę na wyniki. Zwróćcie uwagę również na pełny wykres CRI, na paski CRI, ponieważ obie lampy mają dosyć zbliżony wynik CRI RA, czyli wynik pierwszych 8 kolorów. Zobaczmy, co się dzieje w kolorach od 9 do 15. I tutaj widać już wyraźną różnicę pomiędzy tymi dwoma lampami, bo o ile paski od 1 do 8 dają dosyć podobny wynik, zbliżony do 96, czyli bardzo dobry wynik, o tyle różnice pokazują się w pasku 9, czyli w kolorze czerwonym, o którym kiedyś wspomniałem, że jest istotny z punktu widzenia odwzorowania ludzkiej skóry. Dlatego zwróćcie uwagę na ten pasek. I tutaj lampa Nanguang zdecydowanie wygrywa pojedynek. Po prostu ona znacznie lepiej świeci. To samo pokazywały zresztą wyniki TLCI i TM30. Ta lampa w każdym z tych wyników była po prostu lepsza. Co jeszcze mogę powiedzieć o tych dwóch lampach? Jeżeli chodzi o Yongnuo 360 w wersji drugiej, tutaj jedna rzecz dosyć mocno mi przeszkadza. Widzieliście w teście, że tutaj znajduje się mocowanie statywowe, natomiast gdybyśmy chcieli zasilić tą lampę, to gniazdo zasilacza jest z drugiej strony, więc jeżeli postawimy tę lampę w ten sposób na statywie, to po prostu kabel będzie nam zwisał przez całą długość lampy. To jest rzecz, która mi się w tej lampie nie podoba. Oceniając obie te lampy, wydaje mi się, że lampa Nanguang jest zdecydowanie lepszym wyborem.
Począwszy od lepszej jakości światła, poprzez lepsze możliwości regulacji, to wynika z tego, że lampa jest wyposażona w dwa potencjometry i znacznie łatwiej jest ustawić zarówno kolor, jak i temperaturę barwową. W obu przypadkach to jest po prostu znacznie, znacznie łatwiejsze w przypadku tej lampy. Lampa też ma wymienną baterię, to też jest jej zaletą. Solidniejsza konstrukcja, metalowa konstrukcja. Tryb soft, który jest z mojego punktu widzenia zdecydowaną przewagą nad lampą Yongnuo. Widzieliście test, w którym świeciłem gołymi diodami na rękę i widzieliście te poszarpane cienie i widzieliście, jak to wygląda po przełączeniu lampy na tryb soft. Dodatkową zaletą jest możliwość połączenia tych dwóch lamp i uzyskanie w ten sposób długiego źródła światła. I kolejną zaletą, która daje przewagę lampie Nanguang, jest ta głowiczka metalowa, która jest załączana do zestawu. To jest naprawdę bardzo solidny kawał sprzętu. Ta głowica jest w stanie pod dowolnym kątem utrzymać tą lampę mimo zamontowanego ciężkiego akumulatora na statywie. Także to jest kolejny punkt, który powoduje, że ta lampa moim zdaniem jest lepszym wyborem. Do czego możemy użyć tego typu lamp? Otóż według mnie to jest bardzo wygodne źródło światła, jeżeli operujemy gdzieś poza studiem, jeżeli potrzebujemy gdzieś coś doświetlić, jeżeli potrzebujemy na szybko nagrać wywiad, a nie mamy możliwości podłączenia się do prądu, to moim zdaniem dwie takie lampy załatwiają sprawę. Jeszcze jedna uwaga odnośnie tej lampy. Otóż producent dokonał rebrandingu i w tej chwili firma Nanguang zmieniła nazwę na firmę NanLite, a lampa nazywa się, ta lampa w tej chwili nazywa się NanLite Mix Wand 18. Ja tą informację umieszczę w opisie, żeby było łatwiej Wam znaleźć tą lampę. Lampa występuje w tej chwili w dwóch odmianach. Jest odmiana metalowa, tak, dokładnie taka sama jak ta, tylko występująca pod inną nazwą. I ta lampa kosztuje 890 zł. Jest druga wersja tej lampy, wykonana w całości z plastiku, ale wygląda praktycznie identycznie i jest o 300 zł tańsza. Także jeżeli ktoś nie chciałby inwestować 900 zł, ma możliwość zakupienia tej lampy sporo taniej. Nie ma wtedy, w tej lampie plastikowej nie ma możliwości połączenia tych dwóch lamp. Po prostu ta konstrukcja z plastiku byłaby za słaba, żeby te dwie lampy utrzymać. Natomiast funkcjonalnie to jest dokładnie ta sama lampa, czyli ma tryb soft, po prostu to wygląda identycznie.
Nie miałem tej lampy w ręku, ale widziałem zdjęcia tylko tej lampy, ale wygląda identycznie, wydaje mi się, że funkcjonalność jest taka sama. Jedna uwaga. To, że polecam tą lampę, to nie znaczy, że w jakiś sposób jestem związany z firmą czy z dystrybutorem tych lamp w Polsce. Po prostu to jest lampa, którą kupiłem i uważam, że to jest lepszy wybór niż lampa Yongnuo, której notabene mam dwie sztuki, bo kupiłem je wcześniej, a potem trafiłem na tą lampę i w tej chwili, gdybym miał dokonać wyboru, na pewno tamtych lamp bym nie kupił, tylko wybrałbym dwie czy trzy sztuki tej lampy. Z mojej strony to tyle na dzisiaj. Życzę Wam wszystkim dobrego światła i do zobaczenia.